Siemaneczko. Witam wszystkich. Witam, witam. Kolejny dzionek. Tak średnio dzisiaj bym powiedział, tak średnio. <laughs> Dlaczego tak średnio? sto dwadzieścia dwa kilometry do Lidla miałem. Czekałem tam trzy godziny. Zawsze mi mówią, że jeśli mam więcej czekać jak godzinę, to trzeba dzwonić. No i zadzwoniłem. No ale oni sobie zadzwonili, to nic nie dało. Zadzwoniłem drugi raz, mówię, już ponad dwie godziny stoję. Dobra, zaraz zadzwonimy. A po dwóch godzinach pięćdziesięciu minutach pod rampę, ale w miarę szybko poszło, bo nie musiałem daleko wywozić od rampy. Zaraz przy rampie wszystko stawiałem. Także poszło w miarę sprawnie, ale później papiery. Przyjechałem tu, to było coś koło czternastu kilometrów, tu miałem wyładować pięć palet. A gość mówi, o, mówi, tu nie będzie tak, bo my musimy papiery zrobić, to może potrwać pół godziny, a jeszcze nie zaczęli gościa ładować, który stał pod rampą. No i zadzwoniłem i mówię, że możecie mi anulować odbiór, bo ja nie zdążę. Nie, nie, ty musisz zrobić i to, i to. Ja mówię, nie ma problemu, to ja se tu zaczekam, mówię, a później przyjadę od razu na bazę, bo ja, ja wiem, że tam nie mam sensu jechać, bo nie zdążę, bo mówię, odbiór jest do siedemnastej, jak ja tu będę czekał godzinę, no to wiecie, już jest za dwadzieścia trzecia, to będzie za dwadzieścia czwarta. Pięć palet wyładuję, wezmę papiery, akurat te piętnaście dwadzieścia minut. Będzie czwarta i mówię, ja nie przejadę siedemdziesięciu kilometrów, kurwa, <laughs> w pół godziny, nawet w godzinę ich nie przejadę. Mało realne. Nie jest wyjazd na autostradę i że się leci, tylko o, widać światła, landóweczki. Także no dobra, zaraz zadzwonimy. Zadzwonili, nie wyładowywuj tych pięciu palet. E, masz tam odbiór dwadzieścia pięć. Tylko że ja mam dwa miejsca, dwa miejsca paletowe pustych palet. Także będą musieli je wziąć i wypisać mi kwitek, co mi oczywiście będzie na rękę, bo zrobię tylko kopię jedną, cyk i, i finito. Gdzie? Tutaj w lewo? Tutaj w lewo.
Tutaj w lewo Volkswagen Vento. Miałem, kurde, takie Vento. Granatowe jeden dziewięć T D I, dziewięćdziesiąt koni. Kurwa, jaką rurkę ma. <laughs> Ja bym to uciął i coś grubszego wsadził, żeby tak hałowato nie wyglądało. Ale takie nawet widać zadbane, nie wiem w jakim stanie, ale tak na pierwszy rzut oka wygląda całkiem. Ale to taki Golf trójka z dupą. To było auto znienawidzone przez moją żonę. Strasznie nie lubiała tego samochodu. Brzydkie, <laughs> niewygodne. No a takie. Ja powiem też szczerze, nie przepadałem za tym samochodem. Sprzedałem szybko. Nawet nie wiem, czy pół roku go miałem, kurde, jak go sprzedałem. W ogóle w Polsce jak mieszkałem, to szybko zmieniałem. Najdłużej chyba z rok czasu jeździłem samochodem, a tak to wymieniałem non stop samochody. To mi się coś uwidziało, to jeb inny, jeb inny. A później przyjechałem tu, kupiłem Toyotę i mówię tak, a na chwilę taka, żeby była na przeprowadzkę kombi, bo ja tam za kombi, powiem szczerze, nigdy nie przepadałem. Miałem co prawda wcześniej Passata w kombi, ale jakoś nigdy te kombi mi się jakoś nie przydawały. Każdy kombi, praktyczny samochód. Gówno tam praktyczny, co tam praktycznego jest, panie? Co tam jest takiego strasznego praktycznego w kombi? Kombi to musi naprawdę duży samochód, żeby... No kurwa, jedź do chuja, bo cię normalnie kurwa w łeb strzelę, kurwa. Panie, ja tu muszę tak, ja tu kółka nie zrobię, kurwa. Kurwa, te dziadki stare to jest katastrofa, kurde, naprawdę. To jest katastrofa. Mam nadzieję, że ta nawigacja mnie nie poprowadzi znowu jakimiś kurwa, bo wczoraj się tam ledwo poprzeciskałem przy tych ogródkach. Naprawdę, tam też było... Kurwa, już po trawie całym autem jechałem. Tak kurwa się zakopał to. <laughs> Zapadło troszkę trawki i dupa zbita. Tereny chociaż są fajne takie. Laseczki i te sprawy. sześćdziesiąt siedem kilometrów na szesnastą dwa. Czyli godzina i piętnaście minut teoretycznie. Ale oni też, wiecie, w tym biurze, jak im mówię, że nie zdążę, bo mi tu gość powiedział, ile się czeka, to ona, he, przecież ty od ósmej pracujesz. Ja mówię, co z tego, że pracuję od ósmej? To jak pracuję od ósmej, to znaczy, że zdążę. Mówię, gość mi powiedział, że oni będą ładować przynajmniej koło godziny. Nie wiem, co oni tam będą ładować, kurde. Może coś muszą strasznie powoli ładować, jakiś delikatny towar, kurde.
I przecież gość mi nie odjedzie spod rampy, kurde. Mógłby, mógłby odjechać, bo i tak miał pół godziny czekania, ale oni też robili papiery, więc też nie rozładują tak sobie pięciu palet. Podejrzewam, że ona zadzwoniła, nic nie wskurała i dlatego. To samo było w Lidlu rano. Zadzwonimy zaraz. Ja tam widziałem, ile samochodów stało na parkingu, sobie myślę, do takich dużych firm to sobie możecie dzwonić. Jakiejś mniejszej, gdzie tam czeka trzy cztery samochody, można faktycznie coś tam zdziałać, kurde, zadzwonią, może coś tam przyspieszą, ale tak mało, re-, mało realne. Przecież oni nie wezmą, nie wywalą kogoś z kolejki, kto czeka, kurwa, już dwie godziny, bo, kurwa, pancio z Dachsera, kurwa, przyjechał. <laughs> Chyba że to nie ma dla nich znaczenia, nie? Ale też było dziwne, bo tam było trzydzieści ramp z jednej strony, ponad trzydzieści z drugiej strony, a samochodów tylko kilka. I kuźwa, ja tam czekałem trzy godziny. Z tej jednej strony to były dwa auta przy rampach, a z drugiej, nie wiem, może ze cztery, pięć, a ramp, kurde, na każdą stronę po, ponad trzydzieści. Także nie wiem. I tych ludzi jeżdżących na wózkach w środku też było sporo, kurde. Nie wiem, jak to funkcjonuje, ale musiałem czekać prawie trzy godziny. Co mnie zaskoczyło, to wiele głosów wśród widzów, którzy mówią, że dobrze, że ciężarówki się nie będą wyprzedzać. Myślę, że to raczej nie są kierowcy. Kierowcy na pewno z tego powodu się nie cieszą, że będą w sznurku jeździć. Raczej nikt nie będzie ryzykował. Ja bym na pewno nie ryzykował, bo ja wam powiem tak. Kary w Polsce są naprawdę bardzo surowe. E, nawet jak patrząc, że kierowcy zarabiają zdecydowanie więcej niż średnia krajowa i tak dalej. Ale porównajmy na przykład w Niemczech. Dostajesz bodajże dziewięćdziesiąt osiem euro chyba jest mandat. O, tam wyjdzie z opłatami powiedzmy sto pięć za wyprzedzanie na zakazie i jeden punkt. Jeden punkt się dostaje. Punktów można mieć siedem za, e, później się traci prawo jazdy. Więc siedem, powiedzmy, że siedem razy możesz wyprzedzić na zakazie i, i później stracisz prawo jazdy i zapłacisz, jak średnia, powiedzmy, pensja kierowcy będzie dwa i pół tysiąca, zapłacisz dwadzieścia pięć mandatów z jednej pensji. A w Polsce dwa razy wyprzedzisz, już nie masz prawa jazdy za punkty, bo jest piętnaście punktów za wyprzedzanie na zakazie, więc dwa razy wyprzedzisz i pozbywasz się prawa jazdy. No i tysiąc złotych mandat, co prowadzi do tego, że Jak ktoś zarabia sześć czy tam powiedzmy osiem tysięcy, to zapłaci osiem mandatów. A tutaj dwadzieścia pięć z jednej wypłaty. Więc punktowo to jest cztery razy mocniej w Polsce, cztery razy gorzej, a finansowo przeliczając na pensję wychodzi trzy razy. Także trzy razy, tak jakby trzykrotnie wyższe kary są w Polsce. Przeliczając na zarobki i przeliczając na punkty. To już wiecie, że to nie jest wszystko zrobione ze względów bezpieczeństwa. To nie jest zrobione ze względów bezpieczeństwa. No taka jest prawda. Wiadomo, o co chodzi. Kurde, jadę siedem siedem pięć, a on tu kurde grzeje tą wanną, kurde. Nie lubię takimi drogami, kurde, dojeżdżać gdzieś, bo powoli się jedzie, lepiej na autostradę jest wyskoczyć, kurde. Co ty mi tu, kurde? O, jest fotoradar, widzicie? Jest. Dobrze mi tu panowie machali, kurde. A ja go zaznaczę. Cyk. Cyk. Fotoradar mobilny. Prędkość. Wyślij. Zgłoszony. No i tak działa ta aplikacja. Widzicie, ktoś tego nie zaznaczył. A oni chłopaki stali, machali. Dobre chłopaczki. Dobre chłopaczki. Nie jechałem szybko. Wjeżdżam w takie miejscowości, to zawsze uważam, bo jest często postawione. Ale chłopaczki stoją i pokazują, nie? <laughs> Kurde, dobrze. Powiem wam tak, że to jest porażka normalnie. To jest porażka. Nie no, muszę tu zostawić. Już włączyłem drugą nawigację, bo nie mogę znaleźć drogi, żeby inaczej się dostać. A wygląda to lipnie, bo są drogi rozkopane i jest zakaz wjazdu. No przecież nie pojadę przez... Nawet się tam nie zmieszczę, kurde. Od tego trzeba zacząć, że się tam nie zmieszczę. I dzwonię do nich, że no kurwa, jak mam tam dojść, to ta nawigacja mi pokazuje, że jak dojadę, to na szesnastą pięćdziesiąt. No to przecież nikt mnie nie załaduje, jak firma jest do piątej dwadzieścia pięć palet. Nie ma takiej opcji. Ona mówi, codziennie ktoś tam jeździ, tak, no kurwa, jak ktoś codziennie tam jeździ, to wyślijcie kogoś, kto jeździ i wie, którędy tam jechać, a nie tak jak nawigacja się jedzie. Ja nie znam, jadę jak mnie nawigacja kieruje, nie?
No i tu jest przejazd przez most. trzydzieści ton. Mogę przejechać, oczywiście, bo tu mi pokazuje, że w tą stronę muszę jechać, ale później w lewo. W lewo już nie ma szans. Jadę na pusto, także przejechać tędy sobie mogę. No ale tu w lewo niestety lipa, bo ja tu w lewo nie mogę jechać. Jest rozpieprzony, przy tam, kurde. Kurwa, jeszcze pociągu brakuje. Kobieto, zjedź tam do lewej strony, kurwa mać. Jak już się tak pchasz. Ja nie widzę tutaj, kuźwa, innej drogi. Ta, ta nawigacja jest zajebista, jaką drogę pokazuje, ja pierdolę. Ile tutaj? No przecież, kurwa, ta nawigacja też mi tak pokazuje, przecież ja tam nie dam rady wjechać, kurwa, przecież ja jechałem, widziałem tamtą drogę. Nie ma takiej zajebanej możliwości. Zaraz wam pokażę, <laughs> co mi nawigacja pokazuje. Kurwa, mistrzem normalnie, jakbym tu wjechał. Kurwa, bym w tą drogę, gdzie mi pokazuje, wjechał, to jestem mistrz świata, kurwa. Powodzenia, kurwa. No gdzie tamtędy, kurwa jego mać? Tu do góry. <laughs> Kurwa jego mać, jak? Nie no, kurwa, bez jaj. Ja pierdolę, no gdzie tam, kurwa, się... Pierdolę, jak jeszcze tam, nawet nie wiem, jak tam dalej to wygląda, kuźwa. Nie podoba mi się to. A stamtąd nie wycofam na pewno. Coś ta nawigacja znalazła trzynaście kilometrów. Pozmieniało się jej, ale powiem szczerze, że następnym razem się zastanowiam, jaką turę mi dadzą. Mam przyjechać na szesnastą dwadzieścia trzy, czyli to jest tak na styk. Firma jest do siedemnastej. Też jak się trafi ktoś, kto powie, że to już jest za późno, to spierdalaj, kurwa, nie? Zabieraj się i jedź. Dramat, naprawdę. Takimi kurwa dziurami. Skąd oni te kurwa odbiory biorą? Ja pierdzielę.
Hmm, jakie zadupia. Lipa, lipa jak chuj. Dojechałem, ale to porażka jest normalnie. Ale to jest porażka. Ten dojazd tu to katastrofa. Wyjeżdżam z odbioru. No ale kurde, niestety. Bo mam ile? siedemdziesiąt siedem kilometrów, godzina trzydzieści osiem. Godzina trzydzieści osiem, godzinę czterdzieści z powrotem. A jest siedemnasta trzydzieści, czyli dziewiętnasta dziesięć na miejscu. A to daje jedenaście godzin, no i dwadzieścia minut spokojnie, prawie dwanaście godzin. Już, już szefowi mówiłem, że to kurwa tak nie może być, żeby mi tak tury układali takie długie, żeby lepiej to planowali. Bo oni dobrze wiedzą, gdzie mnie wysyłają, a ja jednego stopa nie zrobiłem, no bo się okazało, że tam miałbym czekać, kurde, przynajmniej z godzinę, półtorej, żeby te pięć palet zdać. I wiedziałem, że wtedy tu przyjadę, nie przyjadę odebrać, bo nie ma na to szans. Także... A ona mówi, musisz to odebrać, kurde, dysponentka. Jak muszę to odebrać, kurwa, ja nic nie muszę. Zaplanujcie tak, żebym ja dzwoniłem do was. To wiecie, jak oni mnie wysłali do, do Lidla i wiedzą, że tam się tyle czeka, to po co mi dają taki stop, gdzie wiedzą, że tu nie ma szans się wyrobić. Oni, ona mi powiedziała, że przecież tu przyjeżdżają i odbierają. Tak. I ja też jak tutaj przyjechałem, to ja tutaj byłem też, jak jeździłem cztery lata temu, czy pięć lat temu w Dachserze. Byłem tutaj, zgadza się, ale z innej strony, z tej strony przyjeżdżałem. I ostatnio jak jeździłem właśnie z Jensem przez tydzień i też tu byliśmy i nie jechaliśmy stamtąd, to wiecie, inni tu przyjeżdżają, odbierają. Jak przyjeżdżasz z innego kierunku, to nie ma problemu. Ale jak ja przyjechałem z takiego kierunku, gdzie droga zablokowana, jadę objazdem, objazd, który mi pokazuje nawigacja, też trzeba objechać jeszcze innym objazdem. I ja mówię, kurwa, no ja nie wiem, gdzie mam jechać, skąd ja mam wiedzieć? Jak nawigacja mi pokazuje dwie możliwe drogi i obydwie są zablokowane, no to sorry. I dopiero mi pisali później, na jaką miejscowość ja mam jechać, bo ta, ja nie będę wchodził przecież, kurde, stawał gdzieś w środku miasta, wchodził i szukał, kuźwa. No ludzie, ja pierdolę, przecież ja też nie wiem gdzie. Bo wiecie, wejść w Google Maps i zaznaczyć sobie miejscowości, po których ja tu dojadę, to nie ma problemu, tylko że <laughs> w Google Maps nie ma tonażu, nie ma tonażu, nie ma zakazów yy, i tak dalej. To nie jest tak osobówką, kurde.
A ta nawigacja, kurwa, w tym skanerze to ją naprawdę o chuj rozbić. Mają te same tury, mogliby, kurwa, poprawić to w tych mapach, żeby wybierały w jakiś sposób, a nie to takie naprawdę strasznie kiepsko to działa. Pod zakazy wpierdala w jakieś uliczki wąskie, gdzie, kurwa, nie da się praktycznie skręcić. I tam pod ten. I pytałem się dysponentki właśnie, bo tam ten ostry zakręt był. Mówię, że tam było ten. Nie, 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 tam L K W się nie zmieści. No właśnie, kurwa, tam się nie zmieści. Ja wiem, że się nie zmieści. Bo widziałem, kurwa, mi to wyglądało <laughs> jak ja lubię się w ciasne dziurki wpychać, tak powiem szczerze, że w tamtą nie miałem ochoty, bo wiecie jeszcze jak jest jak wycofać, to pół biedy, ale kurwa jak się wpierdolisz w takie miejsce, że nie ma jak, wjedzie za tobą kilka osobówek i się kurwa zrobi katastrofa, nie? W żadnej pracy, w jakiej pracowałem, mm, powiem szczerze, w kilku pokazywałem, że się da dużo, to wychodzi tylko na twoje gorsze. Zawsze wychodzi. Jak pokażesz, że zrobisz więcej niż inni, albo że dajesz rady tyle, co ci, co orają po dwanaście godzin, to będą tak samo orać tobą. Trzeba pokazać, że ty nie dojedziesz, że ty to nie jesteś taki dobry kierowca, że ty to nie umiesz za, za szybko cofać, kurde. I oni wtedy, dobra, temu ślimokowi dajcie taką turę, wiesz, żeby się wyrobił, nie? I wtedy będziesz miał dobrze, a jak pokażesz, kurwa, raz, że umiesz, koniec. Koniec, panie. Nie da się inaczej, kurde. Wtedy będą cię rypać. Ja pamiętam, jak robiłem, przyjechałem do Niemiec i robiłem przy montażu okien i robiłem z e, takimi Polakami, no i jak robiłem z nimi, to on zawsze, pamiętaj, te okna montujemy dwa, ale nie więcej. Czasami się da, ale mówi nie. Ewentualnie coś pościemniać i tyle. Kurwa, pojechałem z takim Włochem. Założyliśmy dwa, już była piętnasta. On mówi do mnie, dawaj założymy trzecie. Ja mówię, nie no, kurwa, chłopaki mówią, że dwa, dwa tylko, my tyle, nie, jedziemy. A on tak, zrobimy trzecie, to nie będziemy musieli jutro tu przyjeżdżać. Ja mówię, a co ci szkodzi? Przyjedziemy, pościemniamy później cały dzień z jednym oknem, kurwa, i wrócimy wcześniej. Kurwa, wzięliśmy się za to trzecie. Siedzieliśmy chyba ze czternaście godzin w robocie, plus powrót jeszcze stamtąd. Na drugi dzień przychodzimy do biura, bo zawsze codziennie była taka jakby odprawa, gdzie się jedzie i tak dalej. Do biura, papiery, jakieś tam wypełniania, pierdoły, a później na magazyn, ładowanie okien i tak dalej. I w busa i dzida, nie? Kurwa, my przychodzimy, a kumpel do mnie mówi, co robiliśmy tam. Co wyście wczoraj odjebali? Kurwa, ile wyście wczoraj robili, żeście trzy okna zamontowali? Ja mówię, a co to ja jestem winny? Mówię, kurwa, mówię, ja tu nie rządzę. Mówię, kurwa, on jeździ <laughs> samochodem i on podejmuje decyzję. Mówię, do niego miejcie pretensje. Co ja miałem? Kurwa, wziąć mu kluczyki i <laughs> zostawić go tam i wrócić? No i kurwa, ten powiedział, mówi do nich, kurwa, na tym mówi, widzicie, jednak się da trzy okna.
Kurwa, i później te okna były, kurwa, i wszędzie, gdzie były trzy, trzeba było montować trzy i się siedziało po dwanaście godzin przynajmniej w robocie. Nigdy nie pokazuj, kurwa, że możesz więcej niż inni. Nigdy. Ja nie mówię, żeby w chuja grać nie wiadomo jak. Robić robotę normalnym tempem i tyle. Taka jest prawda. Muszę patrzeć na tą nawigację, bo kuźwa mi się nie zapatrzył, bo już prawie przejechałem jeden zjazd. Także nie warto, nie pokazuj, że jesteś lepszy od innych. Nie uja, bądź gorszy. I tak jak szef będzie miał dać podwyżkę, to i tak da. Chodzisz regularnie do pracy, robisz robotę, to i podwyżka jak ma być, to będzie. A jak ma nie być, to i tak nie będzie, choćbyś kurwa na rzęsach chodził kurwa i, i robił więcej niż inni. A jak dochodzi do zwolnienia, to nie ma zmiłuj się. Kurwa, możesz być najlepszym pracownikiem. Jak w firmie jest interes, żeby cię zwolnić, to ci wypierdolą i tyle. Taka jest prawda. A zresztą dzisiaj jest tyle firm, tyle roboty, że nie ma się co przejmować, jak cię zwolnią z roboty. Chyba że masz naprawdę zajebistą robotę, zarobisz, nie wiem, trzy tysiące euro, robisz po osiem dziesięć godzin, masz dobry samochód, szefuncio jest, jak to się mówi, kurde, swój ziom, że się nie rzuca. No to taką robotę można pilnować. Każdą inną robotę, kurwa, ludzie. Nie ma co, naprawdę. Dlatego ja też nie chcę pokazywać, wiecie, lepiej powiedzieć, że tu nie da rady, to nie da rady i oni mi zdjęli jedną turę, już, już będą wiedzieli, że mnie nie wysyłać na takie, bo nie zrobię, kurde. Oni mi mówią, żebym ja chodził do biura i przyspieszał ich, a ja pierdolę chodzić do biura. Zajechałem ostatnio na odbiór do W F S, poszedłem do gościa, gość mi mówi, żebym przyszedł za pół godziny, bo oni termin od szesnastej mają, ładują, no ja przyjechałem czternasta chyba trzydzieści. I poszedłem do auta, wykręciłem sobie pauzę trzydziestkę, dokręciłem na gotowo, no i przychodzę, a gość mówi, nie lubię, jak jestem poganiany. Mówi, termin jest o szesnastej. Ja mówię, kolego, ja tu byłem, powiedziałeś mi, żebym przyszedł za pół godziny. No tak, tak, ja wiem, że ty tu jesteś nowy, bo cię nie widziałem, nie ma problemu, ale pamiętaj na przyszłość, żeby mi nie robić dróg, żeby go nie cisnąć, nie? Mówi, bo o kurwa, panie, jakie rozjebane Audi. Mówi, żebyś mi druku nie robił, bo, bo on jak drugą się stresuje i nie, nie będzie tak. Ale mają gotowe, to jestem nowy, to proszę bardzo. No i zrobiłem i skończyłem po ośmiu godzinach robotę, nie? Ja nie mówię, że muszę pracować osiem godzin, ale jak już układają te tury, to nie układają tak, żeby się wyrabiał w normalnych godzinach, kurde. Później się dziwią, że ludzie nie chcą pracować, no. Jak ludzie mają chcieć pracować po dwanaście godzin? No nikt nie chce pracować po dwanaście. A już nawet nie mówię o czasach, gdzie tam gdzieś na, na kontenerach się zdarzyło piętnaście, bo to już jest w ogóle, kurwa, patologia w chuj.
piętnaście godzin jebać, kurwa, w imię czego? Jak na godziny będą płacić i płacić nadgodziny z procentami tak jak trzeba i zdarzy się takie piętnaście godzin, to ja rozumiem. Ale wiecie, na takie coś oni nie będą chcieli iść, bo wtedy kierowcy by przeciągali specjalnie robotę, nie robiliby pauzy pod rampami, tylko odjechałby od rampy, zrobiłby pauzę i byłby w robocie dłużej, żeby więcej zarobić, jakby chciał więcej zarobić, nie? Także ja jestem takiego zdania i życie mnie już nauczyło. Nigdy nie pokazuj, że możesz strasznie dużo zrobić. Pamiętam jak, <laughs> jak w Szwecji, kurwa, przy wycince lasu robiliśmy i przy minus trzydziestu, bo Szwedzi mówili, jacy oni są twardziele i kurwa przy minus, wiecie, to wyjeżdżałeś o piątej rano, zajeżdżałeś do roboty na siódmą, szło się do lasu, rozpalało się ognisko, ktoś jeden pilnował ogniska przez dwie godziny, czy przez półtorej, czy przez godzinę, jak się umówiło, zależy jak było zimno i zmienialiśmy się, żeby zawsze było gdzie się ogrzać i tak dalej. No i Szwedzi spierdolili chyba po czterech godzinach, powiedzieli, że za zimno, wiatr za zimny, nawet już w lesie pizga i oni jadą. Ja mówię, to co chłopaki, jedziemy. Wiadomo, my mieliśmy na akord, nie? E, chłopaki, nie, no zróbmy tą robotę. No to kurwa, zrobiliśmy robotę. Przyjechałem, a Henryk do mnie mówi, szef, że o, mówi, szwedzkie chłopaki nie wytrzymały, twardzi jesteście, nie? E, no to teraz, kurde, wam mróz nie straszny. W dupę jebana, później co powiesz, że ci zimno? Jak kurwa wytrzymałeś? W trzydziestu stopniach, kurwa, dziesięć godzin. A najlepiej pamiętam, jak mówię mu, że trzeba mi buty jakieś, kurwa, cieplejsze, bo przy wycince, wiecie, jak stoisz w jednym miejscu, tniesz, nogi marzną. A on mi mówi, żebym tak <laughs> nogami w miejscu. Poważnie, tak się robi, żeby nie odmrozić nóg i tak dalej, to tak się robi. Ale kurwa, ja mówię, to z tego buty mi kurwa kup lepsze, a nie kurwa, każ mi tupać kurwa w miejscu cały dzień. Kurwa, będę łydy jak Pudzianowski, kurwa. Przejebana, już bym nie pojechał do, do roboty w lesie na zimę. Zresztą w lecie jak się robiło, to też żmije, kuźwa tam, niedźwiedzie, wilki, a idź pan w pizdu. Niebezpieczna praca. Panie, u mnie ronda nie ma. Jadę prosto. U mnie ronda nie ma, jadę prosto. Panowie, nigdy nie pokazuj, że możesz więcej niż inni, a nawet rób trochę mniej niż inni. No nic. Trzeba lecieć na chatę. Ktoś tu ładnie wymusił. Ale dzwon. Ale dzwon, panie.